Dobra, słuchaj, Kajetan, bo ja w tym roku muszę sobie kupić nowe auta, jedna zmiana. Zamiast dwa wiadra na jedno auto, jedno wiadro na dwa auta.
Kurwa, ale jak, szefie, jedno wiadro na dwa auta?
No normalnie, a co ty myślisz, że szampon to taki, co kurwa, darmowy jest?
No ale szefie, ta woda będzie brudna.
No to przecież dolej, że se więcej, no i w czym problem?
Kurwa, szefie, ale te wiadra się połamią.
Spokojnie, Kajtuś, ja ci pokażę. Nie no, przecież popatrz się, Kajtuś, to, to możesz normalnie pod korek zalać. Popatrz się, jaka gruba rączka, nic się nie dzieje, przecież ostatnio kupiłem. Gruby, przeźroczysty plastik. Popatrz się, separator na dole, wszystko się osadza, nic nie porysujesz.
Dobra, szefie, ale jak ja to podleję pod sam kurek, to przecież tego nie podniosę.
Ty, a ty ślepy jesteś? Chłopie, od czego masz te jeździki? Patrz się. Bierzesz i sru. <laughs> Blisko było. Dobra, myj se, tu masz jeszcze nawet taki uchwycik na rękawiczki. Myj se, myj, ja idę szukać jakiejś M pięć.
Bezczelny prywaciarz.